Witamy na kolejnej budowie. Jesteśmy na szlaku efektywnej budowy w miejscowości Rokitki. Z Silką Tempo gdzieś się wcześniej spotkałeś? Czy to jest pierwszy obiekt?
Nie, z Silką Tempo właśnie tutaj się spotykamy pierwszy raz. Początki to wiadomo, uczymy się, ale widzimy, że jest to dosyć efektywne. E, przyspieszamy prace murarskie. E, na pewno używamy mniejszą liczbę pracowników do wykonywania tutaj e, tych prac murarskich.
Mhm.
No i na pewno pracownicy tak się nie namęczą, tak? Wrzucając fizycznie te materiały na ściany. Dla mnie ten system jest bardzo ciekawy.
Czy jakbyś miał to robić w tradycyjnym systemie, tak jak do tej pory, e, miałbyś taki sam efekt w tym samym czasie?
Nie, no bo teraz właśnie zyskujemy tutaj na tym, że na przykładowo na tym budynku obstawiamy tutaj maksymalnie sześciu murarzy i wykonują powiedzmy ten, ten, ten zakres prac. Musielibyśmy podwoić tą liczbę, tak? Pracowników, żebyśmy w tydzień czasu, ogólnie murujemy tą kondygnację w siedem dni.
siedem dni.
siedem dni, sześciu murarzy, a tak jak wspominałem, musielibyśmy tutaj wrzucić no co najmniej dziesięć osób, tak? dziesięć jedenaście osób.
I wtedy sta-
Kondygnacja tutaj ma około sześćset kwadratów
ścian murowanych.
ścian murowanych, nośnych.
Czyli, czyli ściany nośne, murowane, sześćset metrów kwadratowych, sześć osób, tydzień czasu.
Tak, siedem dni, siedem dni e, powiedzmy pracujących, tak? Dni roboczych.
A zmiana robocza ile u Ciebie wynosi? osiem godzin, dziewięć, dziesięć?
No, do murarze dziesięć godzin pracują. Materiał jest dla mnie, no to tak na rynku tutaj naszym, no to takim numerem jeden powiedzmy, tak? Jeżeli chodzi o e, jakość i powiedzmy e, jakby gęstość tego materiału, tak? To zauważamy przy cięciu, przy wierceniu, tak? Montujemy takie B H P dookoła e, po wymurowanej kondygnacji, to to się widzi po prostu, e, jak się, jak się po prostu no, urządzenia zachowują, tak? Porównując to z innymi materiałami, tak? Z konkurencją, tak? Ten materiał jest no, solidny, ciężki, no i dokładny, tak? Tutaj widzę, że po prostu no, jest, jest ta dokładność.
A korzystaliście tutaj z zaprawy, korzystacie z systemowej dedykowanej do Silki Tempo, czy jakiejś innej? Co na ten temat możesz powiedzieć?
Tak, korzystamy z tej zaprawy dedykowanej, ponieważ ona, ona jest typowo przeznaczona do tych dużych formatów. Pozwala nam właśnie na dobrą jakby regulację, tak? Bo ustawiamy ten bloczek później do pionu, do linii i ta zaprawa jest rewelacyjna, ponieważ daje dużą możliwość regulowania, tak? Tym formatem. Próbowaliśmy na zwykłej cienkowarstwowej, to po prostu to już nie jest to, nie jest to ten efekt, tak? Bloczek siada i tak jak już siądzie, to nie mamy możliwości poprawienia, tak? Skontro-, skontrowania tego, tego, tego bloczka, tak? A tutaj ona ma, powiedzmy, to większe ziarno i pozwala nam na dokładne ustawienia, nie? Także jeżeli o, chodzi o zaprawę, to do tych formatów to tylko ta systemowa.
A, a powiedz mi, czy ten system, jak przychodzi do momentu ściany, okna, czy jakichś tam załamań, często słyszę, że to jest mankament, że to jest duży format. Czy ty potwierdzasz to, czy
Nie, to raczej my nie widzimy w tym problemu, bo czy się muruje z dużych formatów, czy z małych formatów, to jest, jest ten sam system, tak? Trzeba wykonać docinkę przy oknie czy przy drzwiach i to nie ma różnicy, tak? Czy to jest duży, czy mały format, bo tu docinkę tak i tak wykonujemy z tego małego formatu, tak? Oczywiście, jeżeli mamy pełne, długie, proste ściany, to czy przy małych formatach, czy przy dużych formatach murowanie jest bardziej efektywne, tak?
Czy na mniejsze formaty, mniejsze budynki też byś polecał ten system? Próbowałbyś wejść na domki jednorodzinne typu bliźniaki, szeregówki?
Jeżeli chodzi o bliźniaki i szeregówki, to jak najbardziej, tak? Bo tutaj, jeżeli mamy, powiedzmy tutaj do dyspozycji tego mini żurawia, no bo musimy mieć przy tym systemie, no to nie ma to znaczenia, powiedzmy tak, jakiej wielkości będzie ta bryła budynku, tak? No o wiele lepiej się muruje tym systemem, jeżeli nie trzeba to po prostu wnosić i wrzucać ręcznie na ścianę, tak?
A skąd masz te miniżurawie? Ile ich tu masz?
No na tej budowie mamy akurat cztery mini żurawie i wypożyczamy je od Xelli. Jeżeli byśmy się nastawili typowo na to murowanie w tym systemie, no to warto by było zainwestować już na pewno w jeden albo i dwa swoje mini żurawie.
Spotkaliśmy się z drugim wykonawcą osiedla, które tutaj powstaje, Silki Tempo. Specjalizujesz się w murowaniu, więc na pewno już nie jednego materiału używałeś do murowania. Silką Tempo. Spotkałeś się wcześniej?
To znaczy z Silką Tempo to pierwszy raz, tak, tutaj na tej budowie murować.
Jakie wrażenia, odczucia?
No i nie wiem, no pierwsze dni były takie dziwne, nie? <laughs> Znaczy, no takie inne, coś innego, nie?
Czemu?
A teraz to idzie, nie?
Ty jako właściciel firmy będziesz polecał ten system, czy polecał tradycyjne murowanie?
Mi generalnie mi to pasuje, nie? Materiał jest ogólnie jest ładny, równy, prosty, nie? Także ściany są prawie idealne, także można powiedzieć.
A w porównaniu do innych silikatów, jak widać te różnice?
Nie no, to jest taka inna firma, która tu stoi na budowie, no to w ogóle nie ma porównania do Silki, tak? Jak, znaczy, no, chodzi o jakość, w sensie takim, że o twardość materiału, no i równość, nie?